Dziś przedstawię ciekawy przepis na kurczaka w cieście piwnym w sosie miodowym. Do przygotowania dania potrzebuję pierś z kurczaka, Fix kurczak w sosie miodowym Knorr, naturalną marynatę do kurczaka Knorr, jajka, ciemne piwo, czerwoną i żółtą paprykę, czerwone cebule średniej wielkości, orzeszki nerkowca, mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną oraz olej rzepakowy. W pierwszej kolejności kroję piersi z kurczaka w kostkę trzy na trzy centymetry, przekładam mięso do miski i posypuję marynatą Knorr. Całość odstawiam do lodówki na około dziesięć minut, a w międzyczasie przygotowuję ciasto. Następnie oddzielam białko od żółtka i ubijam z białek pianę. Obie mąki mieszam z piwem, po czym dodaję do masy pianę. Następnie kroję papryki w kostkę o wielkości podobnej do kostek mięsa oraz cebulę. Na patelni rozgrzewam olej i obsmażam w nim zanurzone w cieście kawałki kurczaka. Na drugiej patelni podsmażam pokrojone papryki i cebulę, po czym dodaję orzeszki. Fix Knorr mieszam z wodą w proporcjach podanych na opakowaniu, zalewam nim całość i gotuję przez trzy minuty. Kurczaka w cieście piwnym najlepiej podawać zaraz po przygotowaniu, ponieważ ciasto jest wtedy najbardziej chrupiące.